Proszę Państwa, te objawy, o których powiedziałem, skurcze łydek, nieprzyjemny zapach z ust, zaburzenia ze strony przewodu pokarmowego przy niedoborze węglowodanów, występują w sposób taki prosty u ludzi zdrowych, czyli ludzi, którzy przychodzą na żywienie optymalne i wcześniej nie chorowali na jakieś choroby ogólnoukładowe. Natomiast u osób, które wcześniej chorowały i miały jakieś poważniejsze zaburzenia, leczyły się, te zaburzenia związane z niedoborem węglowodanów mogą mieć taki dosyć drastyczny przebieg. To znaczy mogą się zaostrzać choroby. To zaostrzenie jest pozorne, bo choroba się w rzeczywistości nie zaostrza, tylko objawy są takie bardziej spektakularne. Tutaj szczególnie chodzi mi o zaburzenia ze strony układu krążenia, zaburzenia rytmu serca, nadciśnienie. To wszystko może ulec rozchwianiu na żywieniu optymalnym, czyli po przejściowym spadku ciśnienia przez pierwsze parę tygodni przy niedoborze węglowodanów może dochodzić do zatrzymania wody w organizmie, do zaburzeń rytmu serca, do skoków ciśnienia, zaburzeń krążenia mózgowego, które się wiążą na przykład z zawrotami głowy. I tutaj diagnostyka tych zaburzeń będzie dosyć trudna dla kogoś, kto nie jest lekarzem. Dlatego należy sobie zawsze zdawać sprawę, że pewne choroby mogą mieć wpływ na to, co się dzieje w naszym organizmie. No wtedy oczywiście wskazana byłaby już porada lekarska i zastanowienie się, czy te zaburzenia to są proste zaburzenia związane z niedoborem węglowodanów, czy to jest powikłanie choroby już istniejącej. Z takimi problemami spotykamy się tutaj w Jastrzębiej Górze, w tym ośrodku, praktycznie na co dzień. I teraz te zaburzenia, chociaż wyglądają tak w sposób na pierwszy rzut oka tak dosyć poważnie, one, tak jak powiedziałem, dają się bardzo łatwo wyregulować. Niedobór węglowodanów daje się uzupełnić, proszę Państwa, w ciągu jednego lub kilku dni. I wszystkie te zaburzenia, o których mówiłem, jeżeli są spowodowane niedoborem węglowodanów, ustępują w sposób natychmiastowy. Najlepszym sposobem wyrównania niedoboru węglowodanów jest po prostu ich uzupełnienie. Ale teraz taką ważną rzecz powiem. Proszę Państwa, nie uzupełniamy, nie kompensujemy tego, co brakowało przez 3 tygodnie. Po prostu zjadamy tyle, ile ich powinno być, tych węglowodanów. Jeżeli ktoś przez 3 tygodnie zjadał 0 węglowodanów, a powinien zjadać około 50 gram, to nie znaczy, że w ciągu jednego dnia musi zjeść te wszystkie węglowodany, których nie zjadł. Proszę Państwa, wyrównujemy do tej ilości, która jest niezbędna.
Najłatwiej jest wyrównać niedobór węglowodanów cukrami prostymi. Czyli cukry proste to są cukry owocowe zawarte w soku owocowym, może to być na przykład czekolada, ale zdecydowanie najlepszym sposobem na wyrównanie niedoboru węglowodanów, co czasem budzi uśmiech, jest wypicie piwa. Przy niedoborze węglowodanów najlepiej ustępują dolegliwości po wypiciu piwa. Jedna butelka piwa zawiera około 20 gram węglowodanów. I to są węglowodany, które stosunkowo szybko przedostają się do krwiobiegu. One są łatwo wchłanialne. Dodatkowo alkohol zawarty w piwie powoduje rozszerzenie drobnych naczyń krwionośnych i zwiększoną przenikalność tych węglowodanów. Dlatego jest to zdecydowanie najlepszy sposób. Proszę Państwa, ja powtarzam piwa, nie alkoholu, bo tutaj koniak, wódka czy wytrawne wino tego nie zrobi. Bo tu nie chodzi o niedobór alkoholu w organizmie, tylko chodzi o niedobór węglowodanów. Tak jak powiedziałem, proste niedobory węglowodanów, czyli takie jak skurcze łydek, nieprzyjemny zapach z ust. Po wypiciu jednej butelki piwa wieczorem ustępują na drugi dzień. Najczęściej. I z tym niedoborem radzimy sobie bardzo łatwo. No, tak jak powiedziałem, istnieją choroby, które wikłają się na żywieniu optymalnym, przy niedoborze węglowodanów i wtedy trzeba już rzeczywiście pomocy lekarskiej. Jeżeli ktoś sobie nie radzi na żywieniu optymalnym z jakimś znajomym, przyjacielem czy z samym sobą, dobrze jest rzeczywiście skorzystać z pomocy lekarskiej, dlatego że, tak jak powiedziałem, istnieją choroby, które mogą ulec powikłaniu na skutek błędów żywienia. Z tymi problemami, o których tutaj mówię, tak jak szacuję, przynajmniej połowa z Państwa się zetknęła i sama je rozwiązała. Bo większość osób sama rozwiązuje ten problem, ten niedoboru węglowodanów. Zagląda się do książek, czyta się jadłospisy, pyta się znajomych i problem się rozwiązuje. Po <clears throat> rozwiązaniu tego problemu mija zwykle 2-4 tygodnie.
Przepraszam bardzo, strasznie wieje. Może z tyłu otworzyć.
Proszę Państwa, jesteśmy nad morzem. To jest tutaj normalna pogoda.
Po wyrównaniu tych problemów, z czym sobie, przypuszczam, większość z Państwa sama poradziła, znowu jest bardzo dobrze. Znowu człowiek czuje się świetnie, czyli jest ten przypływ energii, mniej się śpi, nic nie dolega, ustępują dolegliwości i trwa to jakiś czas. I zazwyczaj te osoby, które miały problem z niedoborem węglowodanów, po kilku miesiącach zaczynają mieć inne problemy, których nie potrafią wytłumaczyć. Teraz powiem Państwu, dlaczego tak się dzieje. Dlatego, że człowiek, który przeczytał książki doktora Kwaśniewskiego i stwierdził, że to, co jest pochodzenia zwierzęcego, jest dobre, to należy to jeść, a to, co roślinnego jest złe, to tego nie jeść, poradził sobie z tym pierwotnym problemem, to nadal zjada wszystko to, co jest pochodzenia zwierzęcego. Czyli jak są zdrowe jajka, to je się jajka, jak jest zdrowe mięso, to każde mięso, wszystkie podroby, no generalnie produkty pochodzenia zwierzęcego. I wtedy ilość węglowodanów, białek, tłuszczów, no nie, węglowodanu nie, węglowodany już wyrównaliśmy, ale ilość białek i tłuszczów jest w zasadzie przypadkowa. Bo dzieje się tak dlatego, że większość produktów pochodzenia zwierzęcego ma przewagę białka. Zjadając, powiedzmy, nawet tłuste mięso, powszechnie jest za tłuste mięso uważany kotlet schabowy, a kotlet schabowy to jest prawie samo białko. Za tłuste mięso uważana jest golonka, mimo że przewaga tłuszczu nad białkiem w golonce jest tylko nieznaczna. I zjadając teraz potrawy te pochodzenia zwierzęcego, człowiek dostarcza zbyt wiele białka. I pojawiają się problemy związane z nadmiarem białka. Proszę Państwa, pisze się w książkach takich naukowych, typu fizjologia, biochemia, dietetyka, że człowiek zachodu, czyli taki jak my, powinien zjadać około 60 gram białka. I na żywieniu optymalnym tyle mniej więcej powinniśmy dostarczać. Zazwyczaj tego białka, jak ktoś nie liczy, to jest za dużo. Bo wyobraźmy sobie, że ktoś zjada 10 jajek dziennie. Są takie osoby. 10 jajek to już jest 60 gram białka. Zapotrzebowanie na białko spada wraz ze wzrostem jego wartościowości. Czyli zjadając białka bardziej wartościowe, potrzebujemy ich mniej. A najbardziej wartościowe białko znajduje się w żółtkach jaj i w podrobach. Czyli szpik kostny, wątróbka, krew. Tam są najbardziej wartościowe białka. I rzeczywiście to, co pisze dr Kwaśniewski, tych białek na żywieniu optymalnym potrzeba jest mniej.